W imieniu sołectwa oraz Koła Gospodyń Wiejskich w Tchórzewie Kolonii zapraszam Państwa na wiersz mojego autorstwa. Witajcie zebrani na święcie dożynek. Nie zabraknie dzisiaj żniw kilku wspominek. Są mieszkańcy gminy, różni dostojnicy. Lecz dziś najważniejsi są nasi rolnicy. Nie straszne im burze, ani też żar z nieba, bo wychodzą w pole zawsze, kiedy trzeba. Szanowni zebrani, dziś z wójtem na czele, proszę podziwiajcie plony ich i ziele. W wieńcach okazałych ze zbiorów tegorocznych, przy wtórze ludowych pieśni bardzo skocznych, jako dziękczynienie za żniw rezultaty, z prośbą o urodzaj, za rok plon bogaty. W święto uwieńczenia trudu gospodarzy, o obfitych zbiorach każdy skrycie marzy. To od nich zależy ludu egzystencja, w wieńcach jest ukryta tradycji esencja. Nie może dziś braknąć chleba pachnącego, symbol pożywienia, życia dostatniego. Owoc ciężkiej pracy, wyraz gościnności, na dzisiejszym stole również niech zagości. Choć innych specjałów dziś też nie brakuje, wszystkiego po trochu niech każdy spróbuje. I na zakończenie wszystkim Państwu życzę, by ziemia co roku rodziła obficie.